W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. A Jezus wszedł do świątyni i wyrzucił wszystkich sprzedających i kupujących w świątyni. Powywracał stoły tych, którzy zmieniali pieniądze oraz sprzedawców gołębi i rzekł do nich: napisane jest, mój dom ma być domem modlitwy, a wy czynicie go jaskinią zbójców. W świątyni podeszli do niego niewidomi i chromi i uzdrowił ich. Lecz arcykapłani i uczeni w piśmie, widząc cuda, które uczynił, i dzieci wołające w świątyni Hosanna, synowi Dawida, oburzyli się i rzekli do niego: słyszysz, co one mówią? A Jezus im odpowiedział: tak. Czy nigdy nie czytaliście? Z ust dzieci i niemowląt zgotowałeś sobie chwałę. Z tym ich zostawił. Wyszedł poza miasto do Betanii i tam zanocował. A wracając rano do miasta, poczuł głód.
A widząc figowiec przy drodze, podszedł ku niemu, lecz nic na nim nie znalazł oprócz liści i rzekł do niego: niechże już nigdy nie rodzą się z ciebie owoce. I figowiec natychmiast usechł. A uczniowie, widząc to, pytali ze zdumieniem: jak mógł figowiec tak od razu uschnąć? Jezus im odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę, a nie zwątpicie, to nie tylko z figowcem to uczynicie, ale nawet gdy powiecie tej górze: podnieś się i rzuć w morze, tak się stanie. I otrzymacie wszystko, o co z wiarą prosić będziecie w modlitwie. Amen.